W piątek Grażyna poprosiła o wcześniejsze wyjście z pracy, ponieważ zbliżał się Dzień Rodziców i musiała iść na cmentarz, aby posprzątać grób matki. W weekend nie mogła tego zrobić, ponieważ jej sąsiadka Bożena poprosiła Grażynę o opiekę nad jej trzyletnim synem, ponieważ jej mąż był w szpitalu po wypadku i musiała go odwiedzić. Grażyna, dobra dusza, nie mogła odmówić, ani nie chciała, uwielbiała opiekować się swoją małą sąsiadką. Już zaplanowała, że pójdą do parku, pojeżdżą na karuzeli i zjedzą lody. Grażyna sama nie miała dzieci, nie miała też męża. Była już po trzydziestce, a jej życie osobiste nie było poukładane. Żyła więc potem dom, potem praca. Dwa lata temu, gdy żyła jej mama, wszystko było inaczej. Miała adoratora, kwiaty, randki. Ale ten adorator rozpłynął się we mgle, gdy tylko Grażyna poprosiła go o pieniądze na leczenie mamy. Była bardzo chora, bo miała onkologię. Kochanek powiedział, że nie ma dodatkowych pieniędzy i odszedł. No i dobrze mu tak. Grażyna znalazła pieniądze, choć musiała zaciągnąć niewielką pożyczkę, ale to nie uratowało jej mamy. Zmarła wczesnym jesiennym rankiem. I teraz Grażyna została sama. Tego wiosennego wieczoru na miejskim cmentarzu nie było zbyt wielu ludzi, wszyscy zdążyli już zrobić porządki. Ale Grażynie to odpowiadało, nikt nie dręczył jej pytaniami, powiedzmy, kto tu leży, o, jaka młoda kobieta odeszła. Zwykłe rozmowy na cmentarzu. Dziewczyna usunęła sztuczne kwiaty z grobu i zaczęła grabić suchą trawę. Podczas pracy wspominała życie swoje i swojej mamy. Miała dobrą mamę. Miała tylko pięćdziesiąt pięć lat, kiedy odeszła. Ale czy ta przeklęta choroba kogokolwiek oszczędza? Pani Polini też nie oszczędziła. Ona i Grażyna zawsze mieszkały razem. Pani Paulina niewiele mówiła córce o ojcu, bolało ją i obrażało, że została porzucona przez człowieka, dla którego była gotowa zrobić wszystko. Ale Paulina przeżyła ten ból i oddała córce całą swoją niewyżytą miłość. Jako dziecko Grażyna martwiła się oczywiście, że nie ma ojca. Kiedy dorosła, powiedziała po prostu mamie, niech Bóg ma go w swojej opiece. Najważniejsze, że mam ciebie, mamusiu. Jedyne, co zawsze trochę martwiło Grażynę, czy nie powtórzy losu swojej mamy? Czas pokazywał, że jest to bardzo prawdopodobne. Ale pani Paulina tylko się uśmiechała. I pewnego dnia powiedziała, córeczko, na pewno będziesz szczęśliwa.
Będę błagać Boga, żeby zesłał ci prawdziwą miłość. Ale to były tylko słowa. A Grażyna uświadomiła sobie, że chyba powtarza los matki, mieszkała sama i nawet nie miała dziecka. Już dobrze, mamusiu, wszystko będzie dobrze. Szepnęła Grażyna, ocierając łzę. Przykucnęła przy pomniku, żeby wyrwać twardą trawę, która ani drgnęła. I wtedy jej stopa zapadła się w miękką ziemię. Dziewczyna cofnęła się z przestrachem, widząc, jak obok grobu mamy utworzyła się porządna dziura, sięgająca gdzieś głęboko. Co to było? Po prostu zapadająca się ziemia? A może jakieś zwierzę wykopało dziurę? Na przykład kret. Grażyna przyjrzała się uważnie i zdała sobie sprawę, że ziemia w tym miejscu wyglądała, jakby została przekopana. Ale po co kopać w pobliżu grobu? Po kręgosłupie dziewczyny przebiegła gęsia skórka. Pomyślała o wycofaniu się i zasypaniu dziury ziemią, a następnie jak najszybszym do pracy, gdy nagle z tej właśnie dziury dobiegł niezrozumiały dźwięk przypominający jęk. Włosy na głowie Grażyny stanęły dęba z przerażenia. Kto jęczał pod ziemią? Ciekawość wzięła górę nad strachem. Grażyna odwróciła grabie i wbiła trzonek w ziemię. Kij wbił się w coś giętkiego. I teraz wyraźnie usłyszała jęk. Odrzucając na bok wszelkie wątpliwości, dziewczyna nieustraszenie wbiła dłoń w ziemię. Jej palce dotknęły czegoś miękkiego i puszystego. Dziewczyna odciągnęła rękę, po czym opuściła ją z powrotem do dziury. Jej serce waliło, a umysł krzyczał: przestań. To niebezpieczne. A jeśli tam jest jakaś wściekła bestia? Ale w naturze Grażyny nie leżało poddawanie się w połowie drogi. Chwyciła to miękkie, puszyste, jęczące nieznane stworzenie i przyciągnęła je do siebie. Wykopana ziemia była sprężysta i już po kilku sekundach wyłoniło się z niej małe, wątłe ciałko. To był szczeniak. Był pokryty ziemią, na wpół martwy, ledwo oddychał i trudno było rozróżnić kolor jego futra. Jego czerwona sierść była dosłownie przesiąknięta krwią i zmieszana z ziemią, która przykleiła się do jego skóry w brudnym bałaganie. Jak długo tam leżał i jakim cudem jeszcze żył? O mój Boże, szepnęła z przerażeniem Grażyna, patrząc na swoje znalezisko, skąd się tu wziąłeś? Szczeniak, ocknąwszy się, spojrzał na dziewczynę mętnymi oczami, a potem wrzasnął jak dziecko.
A w tym krzyku było tyle bólu, strachu i niezrozumienia. Rzadko odwiedzający cmentarz wszyscy naraz zadrżeli, gdy usłyszeli ten krzyk. Niektórzy rzucili się do Grażyny, inni wręcz przeciwnie, pospiesznie oddalili się do wyjścia. Opiekun cmentarza, który sprzątał opuszczony grób w pobliżu, jako pierwszy podbiegł do dziewczyny. Znowu ten pies. Zdziwił się, gdy zobaczył nieszczęśliwego szczeniaka leżącego przy grobie. Co to jest? Jak to znowu? Grażyna wpatrywała się w stróża, starego, wątłego mężczyznę. Czy to się tu często zdarza? Starzec zmarszczył nos i mruknął z irytacją. Ostatnio przychodzą tu jacyś nastolatkowie. Przegoniłem ich i wezwałem policję, ale bezskutecznie. To dzieci bogatych ludzi, tak się bawią. Płacą mandat i znów tu wracają. A gdyby tylko tam siedzieli. Ale po ich nalotach znalazłem trzy psy, wszystkie martwe. Łapią je, torturują, a potem zakopują w grobie. Ale tym powinna zająć się policja. Grażyna wykrzyknęła z oburzeniem, co to za zwierzęta rosną? Starzec z poczuciem winy kontynuował, ja pani mówię, że to są wszystko dzieci bogaczy i one są takie bezczelne. Kiedyś próbowałem z nimi dyskutować, ale zagrozili, że wybiją szyby w bramie. Powiedziałam już o tym mojemu szefowi, ale on po prostu ich spławił, mówiąc, że dzięki temu będzie mniej bezpańskich psów biegających po okolicy. Grażyna była zszokowana tym, co usłyszała. Przeniosła wzrok na szczeniaka. Leżał tam z otwartymi oczami, patrząc na świat skazany na zagładę. Wkrótce wszystko się skończy, nie będzie już bólu i cierpienia. Grażyna zrozumiała to spojrzenie, a łzy spłynęły jej po policzkach. W ciągu zaledwie pięciu minut zebrała resztki suchej trawy, zdeptała wysadzoną ziemię w pobliżu pomnika, a następnie zrzuciła lekki płaszcz i ostrożnie owinęła w niego szczeniaka. Dokąd go zabierasz? Zapytał zakłopotany stróż, dlaczego brudzisz sobie ubranie? Wyrzucę go do kosza na śmieci, a jutro robotnicy zabiorą wszystkie śmieci. Lepiej posprzątaj moją trawę. Grażyna skinęła na kupkę przy płocie, a ja sama wymyślę, co zrobić. Jak sobie życzysz. Stróż wzruszył ramionami i chrząkając, zaczął wrzucać suchą trawę do worka na śmieci, który Grażyna włożyła mu do rąk. Dziewczyna już biegła do wyjścia. Przy bramie stała taksówka. Jesteś wolny? Jadę do najbliższej kliniki weterynaryjnej.
Właściwie to czekam na ludzi, odpowiedział nieszczęśliwie taksówkarz. Będą tu za jakieś dziesięć minut. Proszę. Wyciągnąłem go z ziemi, jakieś gule zakopały go żywcem. Co za dranie! Przeklął taksówkarz, ok, jedziemy. W pobliżu jest klinika. Odpalił samochód, zadzwonił do swoich klientów i ostrzegł ich, że trochę się spóźni. Pędzili już drogą przez sosnowy las. Za oknem migotały prywatne domy, a potem pojawiły się wieżowce. Grażyna spojrzała z niepokojem na swojego podopiecznego. Wciąż ciężko oddychał, od czasu do czasu jęczał i nie odrywał inteligentnego wzroku od dziewczyny. Jego spojrzenie było niemym błaganiem o pomoc. W swoim krótkim życiu jako pies, ten biedny rudy szczeniak nauczył się już, jak okrutni potrafią być ludzie. I zawsze starał się trzymać od nich z daleka. Ale tej nocy grupa pijanych nastolatków złapała go przed sklepem spożywczym w pobliżu cmentarza. Tam, przy koszu na śmieci, szczeniak zwykle szukał czegoś do jedzenia i nie miał czasu na ucieczkę. Został schwytany, torturowany przez długi czas, a następnie zakopany w ziemi ku pijackiemu śmiechowi. Myślał, że nie żyje, a tu nagle ktoś go uratował. Teraz patrzył na tę blondwłosą dziewczynę i całym swoim psim umysłem próbował zrozumieć, co czeka go dalej. Czy mogła być taka sama jak ci, którzy zakopali go w ziemi? Szczeniak drżał ze strachu, z bólu. Grażyna głaskała go delikatnie i uspokajała. Wydawało się, że sama niemal fizycznie odczuwa jego cierpienie. Młody weterynarz był wyraźnie znudzony, wpatrywał się w wyświetlacz telefonu. Nikogo nie było na jego wizycie. Jego dyżur dobiegał końca i wkrótce miał odejść. Młody lekarz zastanawiał się nad swoim obecnym losem i zawodem, z jednej strony był szczęśliwy, z drugiej nie za bardzo. W jego duszy panował niezrozumiały mrok. Studiował w instytucie, ale jaki był z tego pożytek? Jego pensja była niewielka. Nie mógł nawet zaprosić dziewczyny do miłej restauracji. A prawie wszystkie dziewczyny kochają piękne życie. Może są inne, ale Mirosław jeszcze takich nie spotkał. Spojrzał na zegarek i ziewnął, czas wracać do domu. I wtedy do kliniki wpadła krucha dziewczyna, miała brudne ręce, rozczochrane włosy spod lekkiej chustki, trzymała jakąś paczkę. Doktorze, pomocy! Powiedziała podekscytowana, to szczeniak, znalazłam go na cmentarzu. Mirosław zaprosił ją do gabinetu.
Podczas gdy on badał nieszczęsną pacjentkę z ogonem, Grażynka opowiedziała mu, jak znalazła szczeniaka. Tak, te młodociane dranie powinny odpowiedzieć za tak nieludzkie czyny. Powiedział ponuro, gdy skończył badanie. Lepiej poczekaj na korytarzu, sam się tym zajmę. Nie musisz tego wszystkiego oglądać. Czy on będzie żył? Grażyna zapytała ze strachem. Przez ten krótki czas przywiązała się do szczeniaka i bała się usłyszeć negatywną odpowiedź. Zrobię wszystko, co będzie konieczne, odpowiedział lekarz. Panie doktorze, nie mam przy sobie dużo pieniędzy. Zdaję sobie sprawę, że to nie wystarczy. Ale proszę, zrób, co trzeba, a jutro przyniosę ci tyle, ile potrzebujesz. Tylko go uratuj. Mirosław skinął twierdząco głową w odpowiedzi. Oczywiście, że zrobi wszystko, co w jego mocy. A pieniądze? Cóż, najwyraźniej nie jest skazany na bogactwo. Całe jego życie to działalność charytatywna. Lekarz pracował ze swoim małym pacjentem przez ponad trzy godziny. Było już ciemno, a on starannie zszywał i monitorował kroplówkę. Grażyna czekała posłusznie na korytarzu, nasłuchując każdego ruchu w gabinecie. W końcu Mirosław opuścił gabinet i westchnął zmęczony. Operacja zakończyła się sukcesem. Teraz jest jeszcze pod wpływem narkozy, ale rano będzie można go zabrać. Zapiszę leki, które trzeba kupić. Przyprowadź go w poniedziałek na wizytę. Dobrze. Grażyna skinęła głową, ile jestem ci winna? Ani centa. Mirosław potrząsnął głową. Ale przecież pracowałaś. A za leki trzeba się rozliczyć, prawda? Sprzeciwiła się Grażyna, mówiłam, że przyniosę pieniądze. Nie potrzebuję pieniędzy. Lekarz uśmiechnął się zmęczony, potraktuj to jako akcję charytatywną. Tak, facet oczywiście zdawał sobie sprawę, że właściciel kliniki surowo go przepyta za taką samowolkę, ale czy mógł wziąć pieniądze od dziewczyny, która właśnie ratowała bezpańskiego szczeniaka? Sumienie Mirosława by na to nie pozwoliło. Dziękuję. Grażyna z wdzięcznością skinęła głową, po czym spojrzała na zegarek. O, autobusy już tu nie jeżdżą, a czy o tej porze przyjedzie taksówka? Pozwól, że odwiozę cię do domu, zaproponował Mirosław, a po drodze powiem ci, jak opiekować się szczeniakiem. Grażyna była trochę zakłopotana, niezręcznie było dalej eksploatować lekarza, ale nie miała wyboru. Wkrótce jechali starym samochodem Mirosława, szczeniak spał na tylnym siedzeniu, a Grażyna troskliwie go trzymała. Mirosław powiedział mi, co mam zrobić, gdy zwierzę wyjdzie z narkozy.
Byłam zaskoczona, nie wiedziałam o tym. Odpowiedziała Grażyna. Jak bardzo różnimy się od zwierząt. Tak, jak bardzo się różnimy. Westchnął Mirosław i niestety nie zawsze na lepsze. Zwierzę nie jest tak okrutne jak człowiek. To prawda, westchnęła Grażynka. Mirosław odprowadził ją do jej mieszkania, a potem nagle zapytał, czy mógłby jutro sprawdzić, co z jego pacjentem, bo bardzo się o niego martwi. Oczywiście. Grażyna przytaknęła, szczerze mówiąc, nawet się z tego ucieszyła, bo to było jej pierwsze doświadczenie w opiece nad zwierzęciem. A mąż nie będzie miał nic przeciwko? Lekarz wyjaśnił. Nie mam go i nigdy nie miałam, uśmiechnęła się Grażyna, mieszkam sama. Mirosław też się uśmiechnął i pomachał na pożegnanie. Najwyraźniej bardzo polubił Grażynę. Przez całą noc szczeniak z trudem wychodził z narkozy, a Grażyna robiła wszystko, co poradził jej Mirosław. Rano piesek doszedł do siebie, a nawet merdał ogonem i lizał dziewczynę po ręce. Wkrótce Grażyna zapadła w ciężki sen. Rano obudził ją telefon. Grażynko, zapomniałaś? Zapytała sąsiadka, posiedzisz z moim synem? Tak, oczywiście. Ale, Anno, jeśli nie masz nic przeciwko, zostaniemy z nim w domu. Chyba nie pójdziemy do parku, bo całą noc nie spałam. I Grażyna opowiedziała sąsiadce o wczorajszych wydarzeniach. Anna słuchała i tylko się śmiała. Oczywiście, rób jak chcesz. Jak włączysz Arturowi bajki, to będzie siedział jak mysz. A ty zajmij się swoim futrzastym pacjentem. Ach, cóż to za zajęcie. Grażynko, ale musimy karać tych, którzy robią to zwierzętom. Też tak myślę, odpowiedziała Grażyna. Ale jak? Nie mam żadnych dowodów, a opiekun cmentarza nie chce się w to mieszać. Cóż, poradzimy sobie bez niego. Powiem dziś wszystko Pawłowi, a potem zrobimy zamieszanie. Grażyna przypomniała sobie, że Paweł, mąż Anny, jest dziennikarzem. Na pewno mógłby pomóc. Ale jest w szpitalu, nie ma teraz sił, powiedziała nieśmiało. Tak, będzie tam około miesiąca, bo złamanie jest poważne. Ale w porządku, poradzimy sobie. Ale on ma dobrych kolegów, którzy nam pomogą. Paweł po prostu zadzwoni do kogo trzeba i jestem pewien, że mu nie odmówią.
Ale musimy coś zrobić z tymi zwierzętami. To prawda, prawdopodobnie będziesz musiał złożyć doniesienie na policję, a twój lekarz też będzie musiał być zaangażowany w sprawę. On nie jest mój, powiedziała zawstydzona z jakiegoś powodu Grażyna, to po prostu dobry człowiek. Niech ten dobry człowiek nam pomoże. Dobrze, przyprowadzę Artura do ciebie. Wkrótce chłopak siedział w domu Grażyny, rysując coś w szkicowniku. Dziewczyna zajmowała się drużokiem, jak nazwała swoje znalezisko. Szczeniak miał około trzech miesięcy. Był krzepkim, dorodnym psem, jego puszysta ruda sierść była miejscami wygolona, widać było świeże szwy. Ale wszystko przemija. Grażyna z zadowoleniem uświadomiła sobie, że ma bardzo miłego towarzysza. Kolega napił się wody i ostrożnie obszedł mieszkanie. Artur chciał się z nim bawić, ale Grażyna wytłumaczyła chłopcu, że pies jest chory. Kiedy wyzdrowieje, będziemy razem chodzić na spacery do parku. Obiecała Arturowi. Chłopiec uśmiechnął się radośnie. W porze obiadowej zadzwonił dzwonek do drzwi, to był Mirosław. Przyniósł lekarstwa dla szczeniaka, a także ciasto i kwiaty. Przepraszam, nie wiem, co lubisz, więc kupiłem je według własnego gustu, powiedział nieśmiało, wyciągając do Grażyny pięć małych róż. Dziękuję, Mirosław, bardzo lubię róże. Wyznała Grażyna i uśmiechnęła się z wdzięcznością. A potem cała trójka piła herbatę w kuchni, a drużok leżał na starym kocu przy drzwiach i patrzył na ludzi swoim psim umysłem. Zdał sobie sprawę, że wszystkie jego smutki minęły, a teraz ta miła dziewczyna nie pozwoli mu się obrazić. Anna, zgodnie z obietnicą, porozmawiała ze swoim mężem. Paweł natychmiast się zapalił, musimy podnieść świadomość społeczną. Najchętniej pobiegłby prosto do redakcji, ale dokąd miałby pójść? Ale jego przyjaciel Mikołaj, również dziennikarz, do którego zadzwonił, natychmiast obiecał zająć się sprawą. Mikołaj wykonał kawał roboty, rozmawiał ze stróżem i kierownikiem cmentarza, znalazł świadków, którzy nieraz widzieli demoniczne towarzystwo młodych ludzi w tamtych stronach. Mikołaj dowiedział się, kto był w tym towarzystwie i nawet z nimi rozmawiał. Były to dzieci miejscowych sołtysów, grupa sześciu osób, trzech chłopców i trzy dziewczynki, w wieku od czternastu do szesnastu lat. I byli w pełni przekonani, że nic im się nie stanie za ich straszne czyny. Bez żadnych wyrzutów sumienia opowiadali Mikołajowi, jak w najbrutalniejszy sposób niszczyli bezpańskie zwierzęta. Zakopywali je na cmentarzu, bo uważali, że to zabawne. Mikołaj próbował porozmawiać z rodzicami młodocianych morderców zwierząt, aby edukowali swoje potomstwo, ale oni tylko odesłali dziennikarza, grożąc mu kłopotami. Ale Mikołaj nie był sam.
Grażyna napisała oświadczenie na policję o fakcie okrucieństwa wobec zwierząt, a Mirosław potwierdził jej słowa. Śledczy przyjął zeznanie, uśmiechając się sceptycznie. Sprawa nie ruszyła z miejsca. A potem Mikołaj napisał artykuł w lokalnej gazecie, a następnie informacją zainteresowały się stołeczne ekipy telewizyjne. Wiadomość, że w prowincjonalnym miasteczku działał gang młodocianych oprawców zwierząt, a policja była bezczynna, poruszyła opinię publiczną. A wtedy policja nie miała już dokąd pójść, sprawa została wszczęta i zaczęła się praca. Potem odbył się proces. Młodociani oprawcy zwierząt zostali zarejestrowani w policyjnej izbie dziecka, a ich rodziców ukarano wysokimi grzywnami. Trzech z nich na zawsze pożegnało się ze swoimi stanowiskami, jeden z nich, jak się okazało, był dyrektorem lokalnego liceum, drugi był kierownikiem Wydziału Opieki Społecznej Administracji Powiatowej, a trzeci był zastępcą burmistrza. Czy było to dla nich nauczką? Prawdopodobnie tak. Czy nastolatkowie zdawali sobie sprawę z tego, co robią? Trudno odpowiedzieć na to pytanie. Teraz są spokojni, wyglądają jak zwykłe dzieciaki. A co siedzi w ich głowach, czas pokaże. Ale ta historia ma swój ciąg dalszy. Dziennikarz Mikołaj po udanym śledztwie przeniósł się do stolicy, a teraz dzwoni do Pawła, by tam pracował, ale wciąż nie może się zdecydować. Anna i Artur mieszkają już w stolicy. A Grażyna i Mirosław zaczęli się ze sobą komunikować po tak niezwykłej znajomości. Początkowo wydawało się, że to z powodu dróżki, ale to był tylko pretekst. Polubili się. Pół roku później Mirosław wprowadził się do Grażyny z wynajmowanego mieszkania. Teraz złożyli już wniosek i przygotowują się do ślubu. Ponadto Mirosław postanowił otworzyć własną klinikę, w tym celu sporządził biznesplan, który został już zatwierdzony przez lokalną administrację. Być może młody weterynarz był faworyzowany po tej historii, w końcu dla wielu urzędników nieprzyjemne było uświadomienie sobie, że w ich mieście dzieją się takie rzeczy, a nawet z dziećmi ich kolegów. Mirosław jest pewien, że w jego klinice wszystko pójdzie dobrze. A Grażyna będzie mu pomagać, z wykształcenia jest księgową. Z wiedzą i dobrym sercem dadzą radę. Drużok przez ten czas urósł w siłę i bardzo urósł, teraz był młodym, psotnym psem, puszystym i rudym. Zapomniał o tym, że ludzie potrafią być okrutni, miłość i troska były w stanie wychować go na miłego i kontaktowego psa.
A może niczego nie zapomniał? Po prostu teraz wie, że dobrych ludzi jest więcej niż złych. Miał też szczęście, że tego wiosennego wieczoru na cmentarzu pojawiła się ta miła blondwłosa dziewczyna, która później została jego kochanką. A może to wszystko nie było przypadkiem? Dwoje życzliwych i sympatycznych ludzi, Mirosław i Grażyna, spotkało się w tak trudny sposób. A teraz na pewno będą razem. A mama Grażyny, tam w niebie, błagała bogów o szczęście dla swojej córki.